Hop. Przytrzymaj, tak jest, dużo lepiej. Podeprzyj się. Od razu idę, hop i podpieram się. Co jeszcze może mi przeszkadzać poza koordynacją? Czy co jeszcze, czego jeszcze brakuje u tego młodego człowieka, jeżeli nie potrafi ustabilizować się jednonóż? Co dwie głowy to nie jedna. Dwa konie pociągną więcej niż jeden. Jak mam dwie nogi, jest mi łatwiej radzić sobie z ciężarem własnego ciała. Jedna noga może być za słaba. Co powinienem zrobić? Czy to jest czymś, czy, czy, co, co się nie dzieje na boisku w czwartej klasie, na treningu? Czy zdarza się zawodnikowi stanąć na jednej nodze, biec, zatrzymać, wyskoczyć w górę? Więc jeżeli dzisiaj w formie ścisłej nie jest w stanie się ustabilizować, to jakim kosztem się to odbywa? Najczęściej tego w różnych kierunkach. Jeśli mówimy o bezpieczeństwie, czyli pozaosiowe ustawienie kolana. Najczęściej tego, że jeżeli nie utrzymam pozycji, to to, o czym powinienem myśleć w kontekście, w kontekście koszykówki, nie jestem w stanie kontrolować postawy i skupić się na postawie, tylko skupiam się na złapaniu równowagi. Więc ja muszę mieć swobodę operowania własnym ciałem do tego, aby skoncentrować się na operowaniu piłką i tego, co się dzieje w trakcie koszykówki. Jeśli mi brakuje siły, to co powinienem zrobić? Zacząć tę siłę kształtować. Na początku w prostych formach. Na początku, na początku ławka. Postaw nogę tu, przenieś ciężar, druga noga stoi, wejdź do góry i w kontrolowany sposób zejdź, trzymając kolano. Dwie serie. Osiem powtórzeń. Myślicie, że to jest dla czwartoklasisty dużo? Absolutnie nie. Wysokość ławki oczywiście trzeba indywidualnie dobrać. To będzie ławka gimnastyczna, potem trochę wyższa, potem skrzynia podest. Lewa noga, prawa z przodu, prawa w prawej ręce. Klęk jednonóż. Z tej pozycji stoję, trzymam się prosto. Trzymaj się prosto. Wstań. Hej. Dalej do pozycji przysiadu, czyli tu jestem, wstaję i wracam. Wiemy, że skok jest dużo bardziej obciążający dla naszego ciała niż forma obciążenia taką, jaką widzicie tutaj.
Skok jest dwu, trzy, czterokrotnie nawet, w zależności od intensywności, bardziej obciążający dla naszego ciała niż forma y, pokonania oporu zewnętrznego z ciężarem połowy masy ciała. Ile ważysz?
sześćdziesiąt pięć.
Okay. dwadzieścia, dwadzieścia. Pytanie, czy ma na tyle siły? Zacznę od pięciu kilo, ośmiu, dziesięciu, dwunastu, czternastu, szesnastu. Na koniec roku u sześcioklasisty spokojnie toleruje dwanaście czternaście kilo, nie ma problemu, w jednej i w drugiej ręce. Muszę być silniejszy tu, muszę być stabilniejszy tu. Nogi zaczynają bardziej pracować. Co w ślad za tym idzie? Lepiej się stabilizuje, lepiej przyspieszę. Nie myśl, że zrobisz to w dwa tygodnie. Ale w rok jesteś w stanie to zrobić progresywnie. Więc teraz zakładając, że tym elementem ograniczającym jest koordynacja, którą uczymy, trochę siła w prostych formach na początku z ciężarem własnego ciała, wyższy podest, sam przysiad w wykroku bez jakiejkolwiek, e, jakiegokolwiek obciążenia. Na początku obciążenie, zwłaszcza z, mniej, z młodszymi naszymi podopiecznymi, piłka lekarska, bezpieczny, miękki opór. Przynieś dżinsy od taty, jak mu się, zep-, jak mu się już tam znudzą, obcinamy nogawki, wsypiemy tam piasek, będziesz miał fajny worek dziesięciokilogramowy na plecy. Bezpiecznie. To jak ci spadnie na nogę, trzeba uważać. Siła chwytu, ten wiek i tak dalej. Jak ci spadnie worek z piaskiem na nogę, co się stanie? Nic się nie stanie. dziesięciokilogramowy ciężar rozłożony na takiej powierzchni absolutnie nie ma żadnego problemu. Czyli aspekt bezpieczeństwa jest też również dla nas ważny. Miękki opór, miękki w znaczeniu opór elastyczny, miękki opór w znaczeniu piłka lekarska, która jak spadnie, pięć minut poboli przejdzie, worek z piaskiem, który jest bardzo bezpieczny. Jako element przygotowania na tym pierwszym etapie teraz idziemy dalej z progresją. Stoisz na białej linii, palcem długość stopy, czyli druga stopa jest tu, przeskok, stabilne lądowanie. Ustawiony przeskok, stabilne lądowanie. Dwa prawa, dwa lewa. Mhm. Ląduję, kładę całą stopę, nie zostaję na palcach. Jak zrobisz dwa razy do przodu, to tą samą stabilność chcemy budować do boku.
Jak mogę to utrudnić? Wyłączę mu ręce, nie może sobie balansować rękami. Każę mu skoczyć dalej. To, co jest bardzo ważne z punktu widzenia zwłaszcza dziewcząt, urazy kolana o charakterze skrętnym. Spróbuj obrócić się i ustabilizować. Czyli zacznij uczyć koordynacji lądowania po obrocie, pivot. I nagle gdzieś kolanko ucieka, jest problem. W formie ścisłej, gdzie możesz się skoncentrować tylko na tym. Małymi krokami. Na początku hop w miejscu, hop w miejscu, hop w miejscu. Jedno kółeczko, drugie kółeczko. Trzy w prawo, trzy w lewo. Proste rzeczy w rozgrzewce. Radzę sobie na tym etapie intensywnością, którą dołożę. Panowie, zapraszam na białą linię. Przeskok obunóż ze stabilnym lądowaniem. Od postawy do postawy.
Jak to nic się nie stanie, na tą rzekę też nic się nie stanie.
Obunóż, przeskok, stabilne lądowanie. Postawa, postawa. Ok, wróć. Wyobraź sobie, że za każdym lądowaniem idziesz do zbiórki. Przeskok, stabilne lądowanie. Wyskocz, jakbyś szedł do zbiórki. Masz piłkę, wyskocz, jakbyś szedł do zbiórki. Masz piłkę, zbiórka, ląduje. Ok?
Ma spoko.
Ok. Widzicie różnicę? Między tym, co teraz skacze,
Podciągał nogi teraz prosto zacząłem.
co jest bardziej specyficzne dla basketu? Ta zbiórka czy ta zbiórka? Druga! Good. Jedziemy. Bez piłki. Idziesz w górę do zbiórki.
Miękko, cicho, moje koty. Miękko lądujemy. Do postawy. Gotowy. Progresja. Może nie wszystkie płotki w takiej wysokości. Z prawej, z lewej na prawą. Z prawej na lewą. Przodem. Z tej samej nogi na tą samą nogę. Przodem. Je, w, zatrzymanie. Tylko do, bez, bez wysokiej. Bokiem, z obrotem. Wy, wystarczy. Bokiem, z obrotem, trzymając piłkę nad głową, czyli wyłączając ręce, jeśli chodzi o lądowanie. Wydłużając odległość, czyli nie tylko komponenta pionowa, wyskok do zbiórki, ale również komponenta do zmiany kierunku na pełnej szybkości, na dużej przestrzeni. One są różne. Czyli ten element skoku do boku i przyspieszenia z punktu widzenia nauczania techniki, ruchu naszego ciała i koordynacji i siły eksplozywnej musi być trenowany osobno w odniesieniu do tego, co robimy wyskakując w górę. Skacząc tylko w górę poprawiamy wyskok w górę, nie poprawiamy poruszania do boku. Skacząc do boku poprawiamy zmianę kierunku, ale nie wyskok w górę. Bardzo fajne badania na zaawansowanych, na sportowcach wysokiego poziomu, jeśli chodzi o piłkę ręczną. Że jest ta specyfika. Musisz uwzględnić i taką formę skoku, i taką formę skoku w nauczaniu, lądowaniu i wchodząc w progresję, jeśli chodzi o nauczanie techniki. Gdyby ktoś z Was miał wątpliwości, czy to jest odpowiednie na tym etapie, jest Rafał z Kielc. W zeszłym tygodniu byłem na prezentacji w Kielcach dla trenerów i nauczycieli W F. Byłem zdumiony poziomem umiejętności dwunastolatków, którzy skakali przez wysokie płotki, obunóż, jednonóż, Zapytałem, czy jest trener tej grupy na, na sali. Z rękę wstał. Mówię, panie trenerze, ogromny szacunek. Bo to, co ci chłopcy robią, to ja nie widziałem tak grupy przygotowanej, dwunastolatków. Mówię, gdzie, gdzie jest, gdzie jest tajemnica sukcesu? On mówi, no to, co pokazywałeś, to my to robimy od dwóch lat. Ja mówię, tylko tyle? Mówi, tylko tyle. No. Mam je w klasie sportowej, systematycznie, progresywnie jedziemy. I ci chłopcy wyglądają lepiej niż czternasto-szesnastolatkowie. To są piłkarze z Korony Kielce, grupa dwunastolatków. Co więcej mogę wam powiedzieć? Systematyczność, progresywność. Z punktu widzenia tego młodego organizmu, jakość wykonania ćwiczenia, czyli jego bezpieczeństwo. I w ten sposób jesteśmy w stanie zbudować zawodnika długofalowo na lata. Nie bać się obciążenia w kontekście treningu siłowego. To, co Wam powiedziałem wcześniej, na stronie P Z Koszu są, jest taki malutki, nazwijmy to poradnik metodyczny, jak wprowadzać ćwiczenia siłowe. To, co Michał zaczął mówić, wzorce przyciągania, pchania, łącznie z ćwiczeniami, tylko i wyłącznie z ciężarem własnego ciała, czyli pompka, podciąganie, przysiad, jakie formy progresji można zrobić. Nie ma żadnego problemu, żeby w czwartej klasie tego typu rzeczy wprowadzić. Obwód, sześć ćwiczeń. Podpór, podpór, ćwiczenie pchania, przyciągania, górna, dolna część ciała. dwadzieścia minut. Jak za dwa miesiące robiąc to nie będziecie widzieli efektów, dzwońcie do mnie. sześć dziewięć cztery cztery osiem trzy sto dwadzieścia jeden. Zastanowimy się wspólnie, dlaczego coś nie poszło. Ehm, moi drodzy, ja mam ogromne szczęście, mam ogromne szczęście e, pracować tam, gdzie pracuję w różnych miejscach, przez co mam możliwości sięgania do wiedzy najbardziej aktualnej. To, co Wam pokazuję tutaj, jest realizowane na, na świecie w sposób metodyczny, systematyczny i jest zweryfikowane, że to, że to działa. Jeżeli chcemy poprawić poziom przygotowania naszej młodzieży w pierwszej kolejności bezpieczeństwa ich uprawiania sportu, to to jest kierunek, do którego Was zachęcam. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek dodatkowe pytania, to numer telefonu już podałem. <laughs> Powtórzyć? sześć dziewięć cztery cztery osiem trzy sto dwadzieścia jeden. Mail rehabilitacja małpa fizjofit kropka p l. Natomiast zanim do mnie zadzwonicie, to sprawdźcie najpierw na stronach P Z Koszu. Są materiały. Korzystajcie z tego. Zachęcam Was do pracy, bo jakość Waszej pracy e, będzie widoczna w poziomie tego, jak funkcjonuje nasza młodzież. Oni chcą, o tym bardzo dobrze wiecie, bo gdyby im się nie chciało, was by też się tutaj, was by też tutaj nie było. E, pytania?
trzynasta piętnaście wybiła. Życzę Wam pasji, chęci pracy, powodzenia. Wszystkiego dobrego. Panowie, praca.